Słuchajcie, w ostatnim odcinku musiałem skapitulować, po prostu, bo bym rozniósł konsolę, komputer, wszystko dookoła pady i nie byłoby to przyjemne, bo, bym, bo by wy, wy byście tego nie widzieli, bo po prostu najprawdopodobniej bym tego odcinka nie wypuścił. Tak się wewnętrznie zdenerwowałem na tę sytuację, czyli na moment, w którym właściwie już ukończyłem misję, znaczy ukończyłem misję, w której podchodziłem do wszystkiego skrupulatnie, powolutku, pomalutku, e, dorwałem już tych Kolumbijczyków i już, już się witałem z gąską i mnie zastrzelili w samochodzie, którym ich rozjeżdżałem. No po prostu istna, totalna, maksymalna głupota. I musimy jeszcze raz tę misję zrobić, a ta misja jest o tyle niewdzięczna, że musimy na jedną misję, wyspę po, pojechać, potem wrócić z powrotem. Jest bardzo dużo tutaj upieprzania się.
Thank you for retrieving those packages.
No, thank you for retrieving those packages. No ale dobra. Skoro tak wyszło, to tak wyszło, no. Pan Jezus tak chciał, no.
Tak Pan Jezus powiedział.
Pamiętajcie o tym, że zawsze to Pan Jezus czegoś chce. Nie świat, nie ksiądz, nie Adolf Hitler, tylko Pan Jezus, moi drodzy. I po co tak się rzucasz, jak ci nic nie zrobiłem? No dobra. Dojedźmy na miejsce, miejmy to z głowy, teraz pewnie się podnosi, ja już nie wiem. Nie wiem, gdzie tu są kamizelki kuloodporne. Pewnie są w tym, w tych e, sklepach z bronią, ale nie mam też mapy, nie wiem, gdzie są sklepy z bronią, nie chce mi się szukać. Czy powinienem wpaść tutaj do tej wody, nie? Albo ktoś teraz powinien dojechać, potrącić mnie i mnie tam wrzucić, nie? To, to jest... To była kwintesencja mojego szczęścia. Dobra, jedziemy Shoreside Vale. Dobra, gdzie te typy? Gdzie te typy, a przy nich ten jacht? Gdzie ten jachcik wymarzony w snach? Nie, wcale tam tak nie było. Dobra, wbijamy przez parking. Pyk. Wu, wu, wu. I wjeżdżamy. I robimy cały kartel. Czy mogłem go powstrzymać? Dobra.
Dobra, package should be in the plane, but there is no package. No tak, Construction Company, to, to ja wiem wszystko. A to tym razem pojedziemy sobie, wrócimy tym. Ten Hummer jest dosyć wdzięcznym samochodem. Tak mi się wydaje do tej misji, aczkolwiek mogę go stracić po drodze. No nie wiem, zobaczymy. Najgorzej jest z tym wejściem. Kto kurwa ustawił tutaj ten drugi szlaban? Dobra nasza kajfasza fajkasza. Czasem nie wiem, co mówię. Nie no, nie będę spadał z tego teraz, skoro chcę użyć tego Hummera do inwigilacji tych gnojów. Czy inwigilacja to za duże słowo, chcę ich po prostu wjechać tamtym, bo wygląda na samochód, który kulą się nie kłania tak, tak bardzo, nie? Ładnie powiedziałem, co? Że kulą się nie kłania, co? Podoba wam się, co? Co?
E, nie.
Dobra. I teraz zrobimy to z tej perspektywy. Nie wskoczę na niego? Nie wierzę. No, kurwa mać. Okej. Dobra. Lecimy z tym. No. I co? Wszyscy? No nie, na bank nie wszyscy. Aha. Świetnie. Ilu ich jeszcze tam jest, nie mam pojęcia. Ale dojedźmy tam Hummerem. M C Hammer. Nie słyszę tych ich okrzyków. Ale mam wrażenie, że ich trochę tam porobiłem. Aha.
Dobra, załatwiłem tego gnoja, co mi tu bruździł cały czas. Okej. Dobra, to już wiem, który. Myślałem, że go załatwiłem wcześniej. Dobra, tu czysto. Ładnie. Jeszcze są. Istny labirynt. O kurwa, o kurwa, o kurwa, kurwa, kurwa. Ja pierdolę. Dobra, tam jest typ. To nie wszyscy, co? To by było za proste. No tu jest ten... Take the lift up the tower. O kurwa. Wiecie, co by się przydało? Żyćko, kurwa. Żyćko by się najmocniej tu przydało. Kurwa, dobra, wszedłem do windy.
Na górę jedzie?
Ich tam będzie więcej, no kurwa na bank, no na bank, no. Jest jakieś J W Constructions, kurwa, na samej górze jeszcze, ja pierdolę.
Hey, let's get this out of here. God knows what it is, but he seems to want it badly enough, so it must be worth something.
To oni.
Who the hell?
You!
Hey, take it easy, amigo. No es nada, no es nada.
Nada, ja ci dam, kurwa.
I left you pouring your heart out into the gutter!
Hey, don't shoot, amigo. No, no, no problem. We all friends. Here, take this.
Don't be such a pussy!
Hey, we got no choice, baby. Yeah, ah!
We always got a choice, you dumb bastard!
I'm sorry about the crazy bitch, man. They, they're all the same, please. Por favor.
So, the whore got away. But you've done me a favor.
Tak jest.
You're not the only one that has a score to settle with the cartel.
Co ona ma w ręce, kurwa?
This worm killed my brother.
I never killed no Yakuza.
Liar! We all saw the cartel assassin. We are going to hunt down and kill all you Colombian dogs. I'll be operating on our friend here to extract
Nie, to jakiś kijek,
Ah!
information
dobra.
Oh.
and a little pleasure. You, drop by later. I'm sure I'll require your services.
Please, amigo. Uh, don't leave me here with her, man. She's, she's psycho, chico, man. Please, amigo.
Psycho chica, man.
Hey, hey, amigo. Amigo.
No nie mów, że ci się nie podoba to, ziomek. Dobra. Wychodzi na to, że udała mi się ta misja. Nie, take the package back to Donald Love. Kurwa ma. Ja pierdolę. Nie wiem, czy oni byli po mojej stronie, czy nie. To była Yakuza, no ewidentnie, skoro ona tu wjechała, to musieli być po mojej stronie. Niemniej, gówno mnie to obchodzi. Zaprawdę powiadam wam, gówno mnie to obchodzi. Chcę skończyć tę misję i, i nara, nie? No to, to była skomplikowana misja, w sensie wielowątkowa. Co tam było? Dobrze widziałem serduszko? Nie, tabletka, to ja nie chcę tabletki. Bo to pewnie jest jakiś rampage czy coś takiego. Dobra, skończmy tę kurwa misję, please. No to kartel mnie teraz nienawidzi najbardziej chyba na świecie. Tak, pięćdziesiąt tysięcy dolków do mojej kieszeni.
Jedźmy do domu. Nieco jedziemy do niej. Czy misja z Donaldem? Dobra, jeszcze jedną misję Donalda zrobimy. Zobaczymy, co ma Ziomaliński do powiedzenia. Cyk. W końcu, kurwa, udała się misja. Myślałem, że już po ostatnim odcinku myślałem, że, że, że nie dam rady. Znaczy, nie no, wiedziałem, że muszę ją jakoś zrobić, ale jak tak szedłem, zagłębiałem się w to szambo, to sobie myślałem, kurwa, przecież oni, oni mnie zaraz zajebią, nie? Dobra, idziemy do Donalda, natomiast przydałaby mi się jednak odświeżyć energię. Ja nie wiem, szczerze mówiąc, gdzie tu się to robi. Na przykład tu, dobra. Już znalazłem. No i super. Tak mogę jechać do gnoja. O, tu ten kościół taki jak w Nowym Jorku, dosyć znany. Nie zwróciłem wcześniej uwagi. Ładnie. Ładnie zjebałem.
Pięknie, kurwa. Pięknie.
Dobra. Cia, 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 nie to chciałem, ale chuj. Dobrze, Donald Love. Escort Service.
You are proving to be a safe investment, a rare thing in these days of falsehood. My Oriental friend will need an escort while he takes my latest acquisition to be authenticated.
To ten, którego uratowałem, tak?
I want you to follow him and make sure both he and my package get to Pike Creek unharmed.
Unarmed, dobra. Aha. Kurwa. Tutaj by się ten patriot przydał. Szkoda, że nie można wzywać samochodów. Co ty robisz? Grupę Zex, no tak. Grupa sześć. A chodzi o seks grupowy, wiecie o co chodzi? Co on kurwa robi?
Ja mam go eskortować, prawda? Mam nadzieję, że mam go eskortować, a nie, że mam go rozjebać. Kartel, dobra. Kurwa, kartel. O nie. On go rozjebie.
Where's your social conscience?
Kurwa. Kto do niego jeszcze strzela? Kurwa. Nie, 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 nie. Dobrze. Nie, kurwa, kto tam jeszcze? Dobra, chuj, kurwa. Nie mam szans z tym. On za, za mocno oberwał. Zaraz jeszcze ktoś go ostrzela, więc...
Kurwa! Dystrybutor, kurwa, nie strzel!
Może się ukryliśmy tutaj, czy nie? Nie bardzo. Nie, no kurwa, koniec. No, w sensie on ma już damage sto, nie? Totalnie. Jeszcze raz będę musiał tę misję robić, kurwa. Auto akurat się sprawdza, nie? Tylko no, to, że oni go ostrzeliwują. Ten się jeszcze w coś wjebie. O, patrzcie, no. Patrzcie, co on robi. Strasznie długa ta droga, no.
Oh my God, what if you hit me?
Ja pierdolę, najdłuższa droga na świecie, no kurwa. Jeszcze jedzie jak pizda. Najdłuższa droga na świecie po to tylko, żeby na końcu, podejrzewam, żeby wybuchła ta jebana ciężarówka i chuj, i po kurwa zabawie. Co tu się dzieje, kurwa? Czemu tutaj tyle tych jest? No kurwa, nie możesz zjechać na inny pas, głupi chuju algorytmiczny. Ale wkurwiająca jest ta misja, co? Wiesz. Nie, no nie mam szans, kurwa, no. Nie wiem, co mam zrobić, żeby mieć jakiekolwiek szans. No właśnie, fail to protect the truck, kurwa. W dupie mam tę misję, kurwa, w dupie, w cipie, kurwa. Najgłupsza misja, kurwa, na świecie. Nie ma chyba głupszej misji, kurwa, w tej jebanej grze. To za jebane gówno. Sram na tę misję, kurwa, szczochem. Szczochem z dupy. No jeszcze raz spróbujemy ją zrobić. Jak nie, to chuj. Widzieliście, kurwa, główne obrażenia były od tej jebanej ciężarówki, e, która się przyczepiła do tego auta, kurwa. Jedzie, płonie, kurwa, i jest przyczepione. To co miałem zrobić, kurwa?
You are
Ja pierdolę, no kurwa! O co tu chodzi? O co tu chodzi? Jeszcze gdyby się ten jebany algorytm nauczył jeździć. Ja pierdolę, ale wkurwiająca jest ta misja. Czy może już, kurwa, ciężarówka z kartelu przyjechać? Tu to będzie, nie? Dobra. Udało się. O nie, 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 nie. Już chciałem powiedzieć, że mamy minimalne obrażenia, ale... Kurwa, jak to się stało? Czemu masz, kurwa, tyle obrażeń, ciężarówko? Jak to się, kurwa, dzieje? Przecież cię ochroniłem tak dobrze.
Kurwa, to też poszło na obrażenia. Ja pierdolę! Chyba nic nie wiedzie, ale... Jezu, wyprzedź go! I będziemy tak teraz jechać. Nie, no nie, nie pierdolnę w tę taksówkę, bo jak pierdolnę w taksówkę, to ona się zatrzyma, nie? Chronię tę ciężarówkę własną piersią, kurwa, rozumiecie? Pierś Morgan jestem. Nie zjedzie ci to gówno. Teraz, kurwa, zjechał. Całkowity przypadek. Co tu się, kurwa, dzieje? O, ciężarówka. Kurwa, chciałem powiedzieć, że ciężarówka pomyślała, ale... Chuja pomyślała, to tak sa... Co tu się, kurwa, zadziało? Ja pierdolę.
O kurwa, co to jest? Co to kurwa jest?
Mnie, kurwa, jeszcze, tak? Bo tutaj też algorytm musi, musi, kurwa, zachowywać się algorytmicznie. Czyli zjeżdżać z jednego pasa na drugi co określoną długość.
Yankee boy.
Dobra. Jeszcze jeden będzie kartel, nie?
They stole my season.
Kurwa, jeszcze jeden tam jest. Dawaj, gnoje.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie!
Oh, young folk making trouble. What's that noise?
Co to było?
Oh, young folk making trouble.
Dobra, zabiłem wszystkich, kurwa, którzy byli do zabicia. Ła, kurwa! Nie, to się nie uda, no zaraz się wkur...
Police, freeze!
Dobra, zamknij mordę. Przecież ten dziad, kurwa, nie wyjedzie stamtąd. Będzie tak długo jeździł, aż się rozjebie, no. O co tu chodzi, kurwa.
I'm sixty-two years old, damn it.
Zaraz wybuchnie gość.
Stay down! Freaking yuppie. Freaking back is killing me. There's no need to feel down. Get that guy! Keep your arms on your head.
Nie wiem, to jest ostatnie, co mogę zrobić, ale...
I'm sixty-two years old, damn it. Things used to be better.
Nie, no tu się, kurwa, pojebało wszystko.
Oh, young folk making trouble.
Myślę, że jest na ulicy, kurwa, nie jest.
Always trouble. Things used to be better. I'm sixty-two years old, damn it.
Ja pierdolę. To jest, kurwa, chyba najgłupsza, najgorsza misja, jaką grałem, no.
Oh.
Nie przepchnę, kurwa, taksówką. No co ja mam zrobić, no?
Nie, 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 nie wiem, no.
I'm gonna get you.
Tu jest tylko taksówka. Limuzyna. Może kurwa limuzyną? Nie wiem, spróbujemy limuzyną. Ale co to da, kurwa? No i chuj. Gówno, pizda, dziwka, cipa. Chuj w cyce, kurwa, wszystkim.